Spotkaliśmy się dzisiaj z Magdą, naszą okienkową Magdą, po to, żeby no właśnie przedstawić Wam taki nasz nowy pomysł, w zasadzie okienkowy pomysł na podcasty różnego rodzaju. No i właśnie chciałam zapytać Magdę, skąd w ogóle taki pomysł się wziął i dlaczego akurat podcasty?
Nie wiem, dlaczego akurat podcasty, ale ogólnie czasem tak mam, że po prostu przychodzą mi do głowy różne pomysły, do których później was zmuszam, <laughs> żebyście je ze mną realizowali. Dlaczego okienkowe podcasty? Bo tego jeszcze nie ma, bo nie widziałam, żeby ktoś to robił, a lubimy robić coś, czego nie robi nikt inny. No i chcemy przybliżyć działanie Okienka jako organizacji, która zajmuje się bezdomnymi królikami i gryzoniami. Chcemy przybliżyć kwestie wolontariatu, działania samej fundacji, tego, jak można nam pomóc. Chcemy też przybliżyć tematy opieki nad poszczególnymi gatunkami. Będzie różnie, pewnie czasami śmiesznie, czasami smutno, czasami poważnie, bo takie będą tematy. No, będziemy rozmawiać w zasadzie o tym, czego będą oczekiwali od nas słuchacze. Więc tu od razu możemy powiedzieć, że jeśli chcielibyście porozmawiać, a raczej posłuchać naszej rozmowy na jakiś temat, to możecie wrzucić swoje komentarze i propozycje w nich. Będziemy też zapraszać różnych gości, nie tylko wolontariuszy okienkowych, ale też osoby z zewnątrz.
Czyli nie tylko my, wolontariusze, będziemy się tutaj udzielać, to pocieszające.
Tak, będziemy też męczyć innych dokładnie.
Mhm.
Więc no, na pewno z moich planów, nie wiem co na to osoby, które planuję zaprosić, natomiast na pewno w planach mam zaproszenie do odcinka naszą doktor Martę, która leczy nasze króliki i gryzonie.
Ciekawe, czy doktor Marta o tym wie.
Jeszcze nie. <laughs> Natalię, naszą fizjoterapeutkę. Ona już wie, nie była szczęśliwa, ale cóż, pomoże zwierzątkom i nam.
I się cieszy? <laughs>
Chciałabym porozmawiać też na przykład z doktor Anią, która leczy nasze kardiologiczne maluchy, o takich rzeczach, które później opiekunom ułatwią opiekę nad zwierzakami. Może coś z tego wyniosą dla siebie, może wyniosą coś z tego do ulepszenia opieki nad zwierzakami. No zobaczymy. W planach tematów jest mnóstwo, w głowach naszych też no, propozycji jest sporo. Chcemy poruszać i te tematy takie zupełnie zwyczajne, proste, które wydają się niektórym oczywiste, i takie trudniejsze, typu jak radzić sobie ze stratą zwierzaka. Mamy specjalistów, którzy mogą nam pomóc w tym, jak to zrobić Od strony takiej, no jakby nie tylko opiekuna, ale też na przykład podpowiedzieć, kiedy skorzystać z pomocy specjalisty. Więc mam nadzieję, że no, ten pomysł się przyjmie.
Czyli częściowo będzie się to też pokrywać z artykułami, które są gdzieś tam na stronie okienka, natomiast rzeczywiście być może taka forma, no właśnie mówiona czy do słuchania, no obecnie w ogóle staje się chyba bardzo popularna. Ja też mam takie poczucie, że jest mi łatwiej coś robić i na słuchawkach słuchać czegoś ciekawego, więc może to się przyjmie.
Dokładnie, właśnie mniej więcej dlatego jakby powstał ten pomysł takich rzeczy do słuchania, bo planowaliśmy często, co zresztą wiesz, nagrywanie na przykład filmików, ale to jest znacznie bardziej angażujące i myślę, że taka forma właśnie takiego słuchowiska, podcastu, no tego można słuchać wszędzie, tak? Można, nie wiem, sprzątać królikom, można być na dyżurze w okienku, można robić cokolwiek innego, jechać do pracy i słuchać. Zawsze na telefonie mieć coś tam odpalone. Ja na przykład bardzo często sprzątam przy słuchaniu jakichś podcastów, więc myślę, że no jeśli taką formą będziemy w stanie trafić do większej ilości osób, to no spróbujmy.
No, miejmy nadzieję, że taka forma też jakoś Wam się spodoba. To chyba tyle na ten moment tytułem wstępu. Tak sobie myślę, czy coś jeszcze możemy powiedzieć na początek. No, tylko że zapraszamy Was, będziemy się starali to wrzucać w miarę regularnie, jak tylko nam się uda to ponagrywać.
Tak, obiecujemy, że to nie skończy się jak nasz newsletter. <laughs> Natomiast no, mam nadzieję, że zachowamy regularność, ale też każdy z nas pracuje i wykonuje mnóstwo obowiązków jako wolontariusz w okienku, więc nie zawsze dysponujemy taką ilością czasu. Tak niektórzy mają też na przykład rodziny i poświęcają im czas. Więc <laughs> tak, czasami jednak ma się życie poza królikami.
Nie.
Myślę, że ogólnie jeśli uda nam się zrealizować to, co jest w naszych głowach nakreślone jako jakiś pomysł, to będzie to taki zbiór artykułów, może nie artykułów, ale jakby odcinków, które pomogą w opiece nad zwierzakiem, pomogą w takich tematach okołozwierzakowych, typu właśnie nie tylko opieka, ale też jakieś emocje, jakieś techniczne sprawy, jakieś wskazówki dotyczące tego, jak opiekować się nad zwierzakami, które na przykład cierpią na jakieś określone choroby, są niepełnosprawne, są stomatologiczne, więc no w naszych założeniach tematów może być mnóstwo, ale robimy to dla słuchaczy, więc jeśli macie jakieś inne pomysły albo chcielibyście, żebyśmy porozmawiali z kimś konkretnym, to dajcie nam znać w komentarzach, a my postaramy się zrealizować to, czego będziecie potrzebowali.
Okej. Zachęcamy jeszcze raz, żeby w komentarzach zawrzeć tematy, które są dla Was interesujące, bo my oczywiście możemy mieć swoje pomysły, co może Was zainteresować, ale no, chcielibyśmy też się dowiedzieć tego od Was. Także zachęcamy serdecznie i do usłyszenia.
Do usłyszenia.